Cześć kochani!
Hejka.
Dzisiaj przychodzę do Was razem z Julią. A to z tej okazji, że chcę Wam pokazać kartkę, którą zrobiłam dla Julii na urodziny. Co prawda urodziny Julka ma dopiero w czwartek, ale oczywiście już nie mogłam doczekać. Podobało mi się, że tak fajnie mi wyszło i już Julka jest poinformowana, że to jest dla niej kartka.
Tak.
Wczoraj widziała tylko środek, a dzisiaj po szkole zobaczyła, jak ją dokończyłam i co, Julka, podoba Ci się?
No bardzo.
No mi się też podoba. <laughs> Nieskromna. Zacznę. Wytłumaczę najpierw Wam, dlaczego ta kartka jest taka wyjątkowa, oprócz tego, że jest dla Julki na urodziny. Ona jest też taka wyjątkowa dlatego, że to jest moja pierwsza kartka Pop Up Twist. Się od dawna zbierałam już do zrobienia takiej kartki i Julki urodziny stały się super okazją. To jest też moja pierwsza kartka w klimacie takim morskim. A do tego zainspirowała mnie Ikart, Iwona, która prowadzi na Facebooku wyzwanie Scrapbooking Challenge 2020 i aktualny temat tego tygodnia to są właśnie morskie klimaty i taka kolorystyka, jak tutaj widać, fiolet, turkus, różowy, no takie morskie rzeczy. No i z tych wszystkich moich inspiracji, z tej okazji Julii 12 urodzin powstała taka oto kartka. Do jej wykonania użyłam jednego arkusza papieru z Craft O'Clock z Twórczej Zadumy i zestawu z Empika, to jest Rosies Studio, Fanciful taki zestaw. Piękne papiery, bardzo właśnie takie syrenkowo-wróżkowo-jednorożcowe, na które nie miałam pomysłu. I zainspirowała mnie właśnie to wyzwanie i ta cała nasza tutaj sytuacja. Jeszcze mam zestaw die-cutów. No i co? Okazało się, że wszystko to bardzo fajnie tutaj pasuje.
Tak.
Może Julka trochę opowie o swojej kartce.
No, bardzo mi się podoba i fajne są te muszelki.
No powiem Wam, co my tu mamy. Kartka jest wykonana na czarnej bazie, na czarnym bloku. Wszystko sama tutaj wycinałam, łącznie zaczynając od bazy i tutaj wszystko, wszystko. Dużo elementów też naklejałam na czarny papier, żeby się fajnie odznaczało. Tu mamy trzy warstwy. Pierwsza to jest Craft O'Clock, potem są już te papiery z Empika. Tutaj mamy die cut, też napis A Very Happy Birthday, który idealnie mi do sytuacji tutaj pasował. I dookoła napisu zrobiłam kompozycję z kwiatuszków. Jest trochę takiej siatki srebrnej, jakieś pręciki, listki, muszelki i takie prawdziwe, i takie z papieru. Dwunastka, bo Julka kończy lat 12.
Tak.
I obok mamy syrenkę. Piękna jest ta syrenka. Już takie papiery też są właśnie taki, jest cała taka, taki wzór w tym bloczku. Syrenka sobie siedzi właśnie też na takiej sieci trochę, ale złapana nie jest, nie martwcie się.
Sieć jest trochę pogesowana i kwiaty też są trochę pogesowane. Tu pod spodem jest maska i miały mi wyjść bardzo ładne fale. Wyszły trochę średnio. Tutaj, o widzicie, takie są zygzaki. Tu musiałam to troszeczkę pokombinować i pozakrywać wodorostami, ale mogłam tego nie mówić, nie? Myślę, że się nie rzuca to jakoś w oczy. U góry mamy takie kwiatki jak tutaj. I jeszcze taką fajną, wiszącą rozgwiazdę Patryka.
Patryka.
I tak, z drugiej strony mamy papier z kolekcji właśnie Creative Review, Craft O'Clock, tak, i napis You're Unique na kosteczkach.
Tą, po którą mamy tę kartkę właśnie.
No i teraz gwóźdź programu, czyli czy mi się udało zrobić to otwieranie. O, no chyba
Właśnie ta kartka, to otwieranie to jest fajny bajer tej kartki.
tak. Fajnie to wygląda, zawsze mi się podobało i w końcu poświęciłam tam minutkę, żeby to zrobić. Sprawa nie jest jakoś specjalnie skomplikowana, ale też można trochę tutaj się namęczyć. O, widzicie, otwiera się i zamyka się. Dosyć dobrze. Ale trzeba uważać, żeby wszystko prosto podocinać. I teraz tutaj na boczkach dałam takie fajne napisy z kolekcji, żeby się spełniły wszystkie Julki marzenia. Tutaj jest o wróżkach, o jednorożcach i o syrenkach.
Jednorożcach, syrenkach i jasnach.
Bardzo fajne są te elementy, bo one są pozłacane, jak widzicie. A tutaj dałam napis Wierzę w Ciebie i taką fajną syrenkę. Natomiast na te dwa skrzydełka wpiszę życzenia, ale to już jak obejrzycie sobie, to ja później sobie tam takie osobiste życzenia dla mojej Julii wpiszę. I tak sobie później z Julką myślałyśmy, że też by było fajnie, jakby tutaj były zdjęcia.
Tak.
Na jednym i na drugim i na przykład na tych dwóch skrzydełkach, a tutaj mogłyby być tylko życzenia. Nie można tutaj za dużo kombinować, od razu Wam mówię, z przestrzennymi rzeczami w środku. Dlatego, że ja próbowałam i wtedy nam się tutaj nie styka kompozycja i nam się nie domyka albo nam się nie otwiera. Jeżeli tutaj nam zaczyna, o tutaj na przykład coś za bardzo wystawać. Miałam najpierw to na kostkach, ale potem przykleiłam na płasko, bo po prostu przeszkadzało to przy tym zamykaniu i otwieraniu. No i ta jest cała nasza karteczka. Mam nadzieję, że Wam się podoba równie bardzo jak Julce.
Tak.
I mi, bo mi się też nieskromnie podoba. I mam zamiar jeszcze coś do kompletu, może jakiś albumik, albo notesik, albo coś innego niespodziankowego tym razem, już Julce nie pokażę przed czwartkiem, zrobić. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału i oglądania innych filmików. No i koniecznie zostawcie łapkę w górę. No i komentarz o tym, co myślicie o tej mojej debiutanckiej karteczce Pop Up Twist w morskim klimacie. Do zobaczenia!
Pa, pa!
Pa!